Siemanko gołąbeczki z samego rana, 7:20. Do parzenia wrzuciłem 4 żółte. Nie wiem, czy to będą dwie pary, chyba będzie tylko jedna para i trzy samice. Chociaż ten może, cicho. To się kurde, ten jakiś jest dziwny. Chyba je nie lubi. Ten ze Skierniewic. Młode z 22 i dwie samice z 20 roku, moje stare. Jedną parę muszę zrobić, bo też szkoda. Tylko nie wiem, które mi się zrobi. To chyba to by gania samica, samica. Takie mam pieski, zobaczcie, wiedzą, że źle zrobiły. O, dziurę wygryzły i wylazły sobie z klatki. Proszę bardzo. Pokaż nos, pokaż, jaki masz zatarty nos. Tym nosem to chyba ryjesz jak dzik, co? Ty mordo, ty niegrzeczne. Co zrobiłeś? Czemu tak zrobiłeś? Tym troszkę z rana dałem jedzonka. Wczoraj jak już pojechałem, to już nie wróciłem. I niech siedzą. Nie wiem, czy dzisiaj mi się uda coś nagrać. Muszę jechać na stolicę. Wesoło w tych gołębnikach. Półtuszczak się chyba zaparzył z czymś w końcu, bo przestał uciekać. Ten burek taki. 12:20. Udało mi się wrócić jeszcze w miarę widno i nie pada. Zaraz poganiamy towarzystwo winerkowate. Winery siedzą wszystkie w tym. Zobaczcie, jakie mądre, wiedzą, że u siebie, kurczaczki. Tak? Kurde, ten ciemny z tą nogą zapomniałem go zostawić. A winery w kupce swojej chodzą na dole.
Zobaczcie, 5 minut nawet niech pochodzą teraz. Ale im nie dam. Niech pochodzą dłużej. Winery mają swoje kółko, zobaczcie, w ogóle innym kółkiem chodzą niż tamte. Same winery tutaj są. Mój dosiad, zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Od razu wszystkie siadają. Jeden bocian świeży. Cwane bestie. A ty no co jest? No ale tutaj też chodzi winer jakiś, widzę. A w dupie z nimi będą chciały, to będą chodziły. Ja już ich oszczędzał nie będę. Zobaczcie, co się dzieje. Jak u kargula. Pa. Weź tu przy niej gołębie przychowaj. Nie wiadomo, czego się boją dziady. Wczoraj siedziały cały dzień zamknięte, zobaczcie. Dzisiaj wypuszcza się pierwszy raz, godzina 12:20, a one przerażone czegoś, nie wiadomo czego. Jakby nie były głodne, to już by były w górze. Już by chodziły znowu. Tak? Chodźcie, chodźcie. Co to Budapeszt jakiś się tam zawieruszył? Na drzewie? I tak powinny chodzić przy nogach. Przy świeżych. No tu się wyprawia. Dobra, niech sobie pochodzą, trochę pożerują. Za późno chłopaki spędzili. Tu Darka, tam wujka Janka parę sztuk. Wujek Janek to wypuszcza tylko. Bo widzę, że parę sztuk się zerwało, ale chyba między chłopakami już wojna jest teraz. Bo widzę, że ganiają. Wszystko wróciło do normy. Były pocztowe, nie było wojny. Nie ma pocztowych. Białe z białymi. Może być wojna. Musi być wojna, kurde.
No to niech se chodzą, żerują. Nic im się nie stanie. Niech poznają świata trochę. Te winery siedziały zamknięte. Jak ładnie sobie żerują. Patrzcie, świeży Budapeszt. A, pod nogę podchodzi zaraz. O, gdzie są moje bociany? Jeden siedzi tam. Jednego nie widzę. Może już go nie ma nawet, nie wiem. No tu jest, panie Koczyk, tu jest. Dwa bociany siedziały tam, wiedzą, że tam jedzonko było dobre. Się dobijają. Świeży winer, zobaczcie. Jakby ich się nie ganiało, to by zostały. Tak 26 na razie jest, to i tak dużo. Z Marcinem ścina będzie, to połowa usiądzie. Albo wszystkie. Winerki dzisiaj miały dwa obloty. Teraz jedzonko. I wypuszczamy pocztowe, godzina 13. Coś tam, coś tam. Pocztowe wczoraj w ogóle nie były wypuszczane. Taty nie ma, to mają bidę. Te to mają tyle werwy, zawsze takie są. Chce się na nie w górze popatrzeć. A żółte schowane. Sąsiad ostatnio mi się pyta, czy nic mi nie zginęło, bo tak chodziły, mówi Tomek. Jastrząb je atakował. Tata wypuścił. Mówię, nie wiem, nie liczę ich. <laughs> Zobaczcie, jak perłowa idzie w parę. Biały jak se siedzi. To jest dopiero. Aż muszę zaznaczyć, która to jest perłowa. Bo to mi się wydawało, że to samiec jest. Ty, to w parę idzie, to ten wielki samiec taki. On ma te żółte oko troszkę takie. Ale go kupiłem. On taki wielki jest, a jednak to samica. A może by wyciągi perłowe zrobił, bo przecież to po takich właśnie białych pocztowych i po perłowych jest.
Nie. Wyciągi siedleckie nie. Jakoś mi one nie podobają się. Wczoraj nie były wypuszczane. Zobaczcie, co się dzisiaj dzieje. Radość. Zaraz zajrzę do żółtych, zobaczyć, czy żółte się może poparzyły. Nie, jednak chyba nie. Szkoda, myślałem, że to dwa samce te młode będą, a to chyba jedna samica jest ta agresorka. No i mam jedną parę żółtych. Tylko najgorsze to jest to, że to chyba gnieździaki są. Chociaż do siebie nie są podobne. Ale parę się udało zrobić. Dobra, pozdrawiam. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.